Bele sie niy ôśmiyszyć. Co kupluje wic, szpas ze bałamōncyniym, przigadywaniym kogo i nōnkaniym bliźnich? Eźli śmiych poradzi lyczyć? Co sie dzieje we na tym naszym filipie, kej słyszymy wic? Mōndroki wypokopili, co wymiarkowanie humoru uszczynśliwiŏ i idzie sie go naumieć. Ja, prŏwdōm, idzie sie go nauczyć. Sztudyroki, mōndroki, roztōmajte psychologi, neurologi na cołkim świecie wiedōm badania nad rolōm szpasu i śmiychu. Wykazuje sie, co humor je ci takim uniwersalnym jynzykiym, wtorego znaczynie wykroczŏ poza ôzrywka i szimel spyndzaniŏ, przetrŏwiyniŏ frajnego czasu. Jedyn mōndrok ze takigo uniwersytetu we Zurychu, Willibald Ruch, pedzioł kejsik tak: Je jeszcze do ôdkryciŏ taki cołki kōntynynt humoru. A zaś amerykański mōndrok Robert Provine ze Uniwersytetu stanu Maryland we Baltimore doznŏwŏ, iże ludzie ze poczuciym humoru majōm na isto srogi autorytet i wszyjske ich majōm za festelnie galantnych. Ale tyż miyni, iże drugda chichrōmy sie, coby wpłynōńć na strategijõ inkszych ludzi. Szpas, robiynie za błŏzna abo irōnijŏ budujōm hierarchijõ i rychtujōm roztōmajte koalicyje. Siła szpasu je na isto tak srogŏ, coby niōm szło manipulirować ludźmi i jeszcze ich ku tymu zwodzić i ôchybić. Zdŏ sie, co juścić pośmiywność, szkrabka, wyśmiōnia bliźnich, ubliżowaniŏ im i wydychtowaniŏ je jednōm z nŏjważniyjszych sił napyndowych humoru. Już taki filozof Thomas Hobbes stwierdziōł, co grunt humoru spolegŏ na telim nŏgłym triumfie, wtory ôdczuwōmy, kej ftosik je ôbiektym śmiychu i poszklypkōw. Śmiych może być norychtōm do skwierania zarōwno przŏcielowi, jak i kamratowi, jak i wrogowi, tupluje jedyn istny Jack Panskip ze Uniwersytetu stanu Ohio we Bowling Green. Przeca już we dzieciństwie uczymy sie nabiyrać uciecha ze niyszczyńściŏ inkszych. Dosik niywinowate sōm we tym świetle wice, wtore wyśmiywajōm blōndiny abo ludzi z naszego Wōnchocka. Co inkszego jednakowōż, kej szpasy sōm bodlawe i haratajōm, kej udzierżajōm wszelakije przesōndy abo urzinajōm sie, lachajōm sie ze srogigo niyszczyńściŏ. I chocia czasym śmiych zamiyrŏ w gŏrdle, mocka ludzi bezwiednie sie uśmiychŏ i niyskorzij sie tego gańbi. Abo, bo niyzależnie ôd tego, jaki je fest rasistowski i ciarajōncy kimsik je szpas, na piyrszy ôkamżik procnie je ôprzić sie jego sile. Szpas spiyrŏ sie na efeju zaskoczyniŏ. Suchŏcz niy poradzi sie prociwić złōmaniu tego ichniego tabu. Wōl niy wōl ôstŏwŏ spōlnikiym. Już kejsik pisoł srogi mōndrok Jim Holt, iże szpas bydzie corŏzki ci barzij potynżnōm brōniōm w rynkach grajfnych i ôbyrtnych politykierōw. Nic dziwokigo, u nŏs to idzie ôbejrzeć genau, nic dziwokigo, że wszyjske te, ftore majōm włŏdza, zawdy wykorzystowali macht, potynga humoru, ale tyż zawdy sie jij strachali. Tyn ôszkliwiec, fusiasty Adolf, kŏzoł stŏwiać przed gerichtym tych, ftorzy sie ôpowŏżyli lachać i urzinać sie ze nazistowskigo reżimu, a i nasz Kościōł katolicki festelnie dugo sie bŏł śmiychu, boi sie do terŏzka tego śmiychu. We takim szykownym romanie Umberto Eco Imię róży jakisik mnich za wszelijakŏ stŏwka zygluje przebrodzić ujrzyniu świata dziynnego bez traktat Arystotelesa ô kōmedyji, ftory bōł na ônczas uznany za zapodziōny. Jego motyw: śmiych zabijŏ strach, a bez niego niy może być wiary. Fto sie niy lynkŏ diŏbła, blank ci niy bydzie potrzebowoł Boga, zatym bydymy mogli sie chichrać sie i ś niego. Ale co prŏwda, to prŏwda. Dycki bez wzglyndu na tyma, sōm wic, szpas wywoływŏ salwa śmiychu. Wicnŏ przecamć je niy na zadnio puenta, rikszlus. Ludzie sie do ôspuku chichrajōm, kej nŏgle ôbyrtniynty ôstanie schemat myślōnkowy. Jak sam we tym wicu. Chop przilazuje do tyrhajmu i pytŏ sie: „Bydōm tak dobrzy i ôdrzyknōm, jeźli tyn wilczur mŏ rŏd dziecka?” Wachtyrz we tyj zegrodzie dlŏ psiŏkōw ôdrzykŏ ze rułōm: „Ja, ja, ja, ale lepszyj dejcie mu, panoczku, jŏdło dlŏ psiŏkōw, to wyńdzie wŏs tōnij”. Ô człowieku idzie sie mocka dowiedzieć ze wicōw, jake mŏ ôn rŏd. I niy ma sam nic dziwokigo, że wesołość je festelnie ważnŏ przi zŏlycyniu, wybiyraniu partnera na cołke żywobycie. Baby majōm rade chopōw, kerzi poradzōm je na isto ôzbawić. Niyftore psychologi miyniōm, co sroge zamiłowanie babōw do roztōmajtyj zorty wigejcōw, szpasownikōw mŏ swoje źrōdło jeszcze we tyj cołkij, takij, wiycie, darwinowskij ewolucyji. Humor je u chopa ôdznakōm inteligyncyje, gŏdŏ psycholog Daniel Haurigen ze Uniwersytetu Colorado. Ganz einfach, jeźli karlus je pośmiywny, znaczy to, iże je ci ôn szprymny i ôbrny i tym tuplym bez mała je barzij grajfny we walce ô byt. Ale trza sam jeszcze dopedzieć, co chopy i kobiyty majōm juścić inksze wymiarkowanie humoru. Kej chopy chcōm ôcaubrować swoje babecki, ôsprawiajōm pieślawe wice. Blank inakszyj, kej ôsprawiajōm sie wice we włŏsnym przŏcielstwie. Pokŏzało sie, że baby wŏżōm se pryndzyj inteligyntne i wyzgierne jynzykowo szpasy, chopy już zaś barzij majōm rade ôszkliwy i moc grubelacki humor, zwłaszcza ze takōm seksualnōm launōm. Na tyn przikłŏd. Wiycie, dochtōr gŏdŏ ku klosztornyj pannie: „Jejku, doktor, jŏ wōm gratulirujã, sōmeście nabitŏ, rubo chodzicie”. Ta na to ôdrzykŏ ôskokocōnŏ: „To przeca niesamowite, czym tyż te ludzie, ôszkliwce, chopy poradzōm szmarować terŏzki świyczki”. Chopy, kerzy sōm we swojim kamractwie do płackōw, zaśmiywajōm sie ze takich wicōw. Richtich skludzŏ sie do cioraniŏ kimsik, a szczegōlnie pociōngŏ wszyjsko to, co zakŏzane i zbereźne. Wszyjske świńske wice. Ludzie prŏwdōm światowe mogōm sie wdycki fest radować podziwym i mieć wziyńcie we swojim kamractwie, we swojij czelŏdce, krōm inkszych jeszcze forcugōw, w tyn czas, kej poradzōm fajniście ôsprawiać wice. No poniykedy jeszcze srogszym, eźli blank niy ôsprawiajōm wicōw. Boć to wiela richtyczny wicman i kocynder raduje sie zasłużōnym i sztabilnym uważowaniym i kożdy go rŏd widzi, to już zaś na ôpak, mało wercity, usmolōny ôsprawiŏcz, wtorymu sie ino zdŏ, co niy ma lepszyjszego nad niego, wzbudzŏ kole siebie ôbrzidzynie i kożdy nojrŏdszy wyczas by ci go na zbity pychol. Mōmy u nŏs sztyry głōwne zorty ôsprawiŏczy wicōw, a dyć tōż tak. Ôsprawiŏcz mŏ przi ôsprawianiu zawdy gymba zmiyrnŏ i sztryng, za to te, wtore go suchajōm, trzimiōm sie za basiska ôd śmiychu. Chichrŏ sie ino tyn, kery ôsprawiŏ, i ku tymu te, wtore suchajōm. Ôsprawiŏcz chichrŏ sie choby kōń, abo nikej sagi we pokrzywach, juzaś te, ftore go suchajōm, majōm jankornie pozwieszane palice i ani słōweckiym sie niy ôdzywajōm. Te, kere mieli ta ôstuda i musieli suchać tego ôsprawiŏcza, chytajōm za zydle, sztołki, flaszki, szklōnki i co tam jeszcze im we gracy wlezie, i pierōm tym wszyjskim praskajōm tego wicmōna ôd siedmiu boleści. Kożdy richticzny wicman i kocynder mianuje trzi zachy, kere sōm skuplowane ze jego gryfnistym kōnsztym ôsprawianiŏ wicōw. Wic musi być krōtki. Wic musi być fajniście ôpedziany. Szlus juzaś fajrant szpacu, nŏgły i niynazadny. Dōm wōm bajszpil jedyn taki, wiycie? Lojzik: „A przajesz ty mi chocia deczko ôżynić sie sy mnōm?” Pytŏ sie frela jej karlusa i gawcy sie miłośnie na wiyrch, na wiyrch na jego gymba. „A to ci, że ci przaja. No ale coby zarŏzki sie żynić?” „No to ślazuj sy mie, ty giździe diosecki”. Humor szpasowno lauda idzie wytrajnirować. Tuplikowoł ci jedyn mōndrok psycholog, tyn Willibald Ruch ze Zurychu, ô kerym jŏ już gŏdoł. Uciechy idzie sie naumieć tak, jak na tyn przikłŏd cudzego jynzyka. A na isto je ci to wercito inwestycyjŏ. Bo jak gŏdajōm mōndroki, wiyncyj wymiarkowaniŏ humoru ôznaczŏ wiyncyj zadowolniyniŏ ze żywobyciŏ. I tego sie bydymy trzimać, prŏwda? A ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.